Festiwal piłki ręcznej. Piłka ręczna to już taki zaczyna być, czy już jest tą mocną stroną Siemiatycz?
Proszę Panią, w tym roku mamy rocznicę. 60 lat piłki ręcznej w Siemiatyczach. Zaczęła się w Siemiatyckim Liceum w 1959 roku. Ale na razie nie mamy możliwości ani środków, żeby tą rocznicę uczcić jakimś większym wydarzeniem niż zawody dzieci i młodzieży, czyli festiwal, czy puchar, czy meczem drugoligowym. Toczymy rozmowy ze związkiem, żeby ktoś, jakaś znacząca drużyna tu przyjechała, no ale to będzie wszystko kosztować, nie wiem, czy damy radę. Ale 60 lat, bez przerwy.
Nie wiecie, czy dacie radę, ale do tej pory wszystko się udaje. Ja pamiętam, kiedy właśnie TS, zawodnicy, drużyna TS weszła do drugiej ligi, to też zastanawialiście się, czy będziecie w stanie właśnie finansowo dać radę z tą drugą ligą, bo to są i wyjazdy i tak dalej. Daliście radę, więc to się jakoś ciągle udaje.
Proszę Panią, trzeba powiedzieć jasno i po męsku, że głównym sponsorem to jest miasto Siemiatycze, czyli burmistrz. Pan burmistrz nas rozumie i znacząco pomaga i w tym roku na szczęście pomogło miasto jeszcze więcej, bo wydatki są duże. To trzeba jechać, wie pani gdzie, od Lublina po Konstantynów i tak dalej. Ale musimy znaleźć swoich kilkanaście tysięcy złotych, a to jest bardzo trudno. I powiem pani, że my, czy ja nie mogę używać słowa sponsor. Dlatego, że jest to bardzo trudno. Jeżeli ktoś na piłkę ręczną chce dać 100 złotych, to ja z takimi nie rozmawiam. Natomiast znajdujemy pieniądze, ale to są jakby nasze. Nasze. Nie mamy żadnej firmy, która by chciała wesprzeć tę piłkę ręczną w Siemiatyczach.
Zawodnicy są, drużyna jest, nie ma sponsorów, szukamy. Są też widzowie.
Tak. Jesteśmy z tego bardzo dumni.
Chociażby po ostatnim meczu można powiedzieć, prawda, że my już mamy taką publiczność, która przychodzi i rzeczywiście ogląda mecz i przeżywa ten mecz.
Tak. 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 Nam kibicuje, nam kibicuje, klaszcze, krzyczy. To bardzo pomaga zawodnikom, bardzo nas cieszy. Każdy sport nie tylko służy tym, którzy na boisku biegają, ale tym, którzy chcą oglądać. Coraz więcej widzimy rodzin. To jest rodzina. Dzisiaj byli i radni, pan burmistrz, ale to jest przecież taka prawdziwa nie tylko promocja miasta, ale zdrowia. Jeżeli nawet ktoś przyjdzie, pokrzyczy, poklaszcze, pocieszy się razem z nami, że coś tutaj robimy ciekawego, to chce się grać, chce się grać.
No właśnie, teraz ten festiwal, który będzie trwał 3 dni, 24 lata udaje się to robić. Też zapraszać drużyny i z Polski, tu wiem, że i z Litwy jedna przyjedzie. Warto przyjść i pokibicować właśnie na tym festiwalu.
Oczywiście, zapraszamy. Przecież my jeszcze nie jesteśmy takim miastem, jak kilka jest, no już Końskie powiedzmy, czy Gniew, czy Kraków. Już zaczyna być to w Białymstoku, czyli Każdy rodzic, który ma dziecko w drużynie, przychodzi na zawody. Nie do centrum handlowego, nie na spacerek nad rzekę, tylko jak dziecko się męczy na boisku, to rodzic mu klaszcze na trybunach. To jest prawdziwy obraz Unii Europejskiej. Chcielibyśmy, żeby rodzice zrozumieli też to. Chcą wesprzeć dziecko, to nie tylko przy zeszycie w domu, ale tu na boisku. Dziecko to bardzo mocno, bardzo mocno odczuje. Będzie wewnętrznie dużo bardziej kochać rodzica, jeżeli zobaczy, że to mama krzyczy do przodu, nie daj się. Tego jeszcze nasi rodzice nie wszyscy rozumieją.
Tutaj na treningi, kiedy jest piłka nożna KKS Orzeł Gra, przyjeżdżają trenerzy z PZPN-u i właśnie oni zapraszają na treningi rodziców.
Tak.
A ja rozmawiam z kolei z mamami, a one mówią, ale przecież my nie trenujemy z dziećmi, to trenerzy ćwiczą, to my nie jesteśmy od tego. A tutaj pan też potwierdza to właśnie, że to musi być zaangażowanie rodzica.
Ja zgadzam się z rodzicami, że nie dadzą rady na każdy trening, na każde popołudnie przyjść, bo też jestem rodzicem, wiem, ile w domu jest pracy, prawda, i trzeba, no, nie będziemy tego opisywać, wiemy, w domu po pracy zawodowej też jest mnóstwo roboty. I tu szanujemy matki, szanujemy ojców, ale jeden dzień na 2 tygodnie mecz, jeżeli rodzic tu nie przyjdzie, to niewłaściwie wychowuje dziecko.
Więc o tych, co niewłaściwie wychowują, to nie mówmy, mówmy o tych, co dobrze wychowują i przyjdą. Czyli, a niech mi pan właśnie powie, co jest takiego w tej piłce ręcznej? No bo pan jest osobą, jak się mówi piłka ręczna, to Krzysztof Wieczorek.
No, dziękuję za to, nie ja tu ją stworzyłem. Czyli najkrócej mówiąc, mocno propagował pierwsze 30 lat Tadeusz Tymiński, mój nauczyciel i trener z liceum, drugie 30 lat ja, a teraz już tak zwani nasi uczniowie. Ja uczyłem i Norberta Marksa, i pana Kudelskiego, i zaszczepiałem gdzie tylko się dało, ale jak robiliśmy takie fajne zawody, jak przyjeżdżały tutaj, jak było to piękne widowisko. Nawet pan burmistrz parę lat temu też przebrał się w spodenki z dinozaurem. Zachęca innych, zachęca innych. Jest to po prostu nie tylko bieganie, jest to przygoda. Przygoda. I w tej przygodzie brali udział nawet ci, którzy na co dzień nie trenują, ale bawili się. No dlatego 60 lat trwamy.
I teraz zapraszamy, żeby ten weekend też spędzić na sportowo, kibicując.
Tak. Tak, swoim dzieciom bardzo, bardzo zapraszamy. Kibicujcie swoim dzieciom. Warto. Warto dla dobra rodziny, żeby ona, czy ta dziewczynka, bo to będzie festiwal tylko dziewczynek, chłopców później będziemy robić, żeby ta córka usłyszała od mamy właśnie naprzód, nie daj się, będziesz lepsza.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.